Lwy Avia są liderem Superligi i po meczu z Wiktorią mają na koncie pięć zwycięstw. Poprzednio wygrali z Gnieznem, a mecz zainaugurował w Częstochowie tegoroczny sezon. Teraz przyszła pora na kolejne zmaganie.
Pierwsze derby w historii sportu speedrowerowego w Częstochowie. Drużyna Wiktorii Poczesna zawitała nasz sąsiad, zaprzyjaźniony klub, z którym od wielu lat współpracujemy, którego wspieramy, pomagamy. Zresztą gmina Poczesna jest zaprzyjaźnioną gminą z miastem Częstochowa i inaczej byśmy sobie tego nie wyobrażali. To jest drużyna młoda, można powiedzieć złożona z bardzo niedoświadczonych zawodników, ale się bardzo cieszę, że startują. Oni zdobywają tak zwane ostrogi speedrowerowe.
Podopieczni Tomasza Pokorskiego mają na koncie komplet zwycięstw. Obecnie drużyna zajmuje pierwsze miejsce w tabeli klasyfikacyjnej, więc w spotkaniu z Poczesną była faworytem. Rywal częstochowian dopiero debiutuje w najwyższej klasie rozgrywkowej. Obie drużyny o zwycięstwo walczyły jednak do końca. Wspierali je na trybunach kibice, wśród których byli także Łukasz Kot, wiceprzewodniczący Rady Miasta Częstochowy oraz poseł Zdzisław Wolski.
Zawsze byłem ze speedrowerem, zawsze się w jakiś sposób włączałem i organizacyjnie, i również jak konieczna była obsada lekarska zawodów, to nie ma się co dziwić, lekarze za darmo nie chcieli tu przychodzić, no a ja przychodziłem z innych pobudek, mnóstwo pomagałem. Mam wielki sentyment do tych zawodów, do tych ludzi.
Po meczu z Wiktorią Poczesna Lwy będą mogły chwilę odpocząć. Kolejne wyzwanie czeka w Lesznie.